Witam w części drugiej. Teraz będę się kierował ku hotelu. I od razu uprzedzam, że w razie czego, jak będę opuszczał kamerę w dół, to razu za dużo ludzi, także chcę wam pokazać drugą część naszego pobytu wspólnego z moją miłością. Myślę, że już do końca życia. Także zapraszam do oglądania, do dawania łapki w górę, miły widziany komentarz, subskrypcja. Także tutaj jest, nawet ludzie z Francji przyjeżdżają. Obecnie na terenie hotelu trzeba używać maski. I druga sprawa, chodzi o to, że w restauracji trzeba mieć szczepionkę, bo bez szczepienia nie wpuszczają, bez papieru covidowego. Także ciężka sytuacja. Tu się już kieruję ku hotelu. Jak na razie mogę kamerę trzymać w górze, mało ludzi. Ktoś tam idzie z przeciwka, dlatego opuszczam kamerę w dół. Także pójdę takimi ścieżkami, żeby po prostu kogoś nie chytać, bo na pewno nie każdy sobie życzy yy, kamerowania. Obecnie się ochłodziło dużo. Nic nie ma takiego ciepła, jak było przedtem. Jeśli będzie oglądać mojego, mój, mój odcinek, mój filmik, moja teściowa, to pozdrawiam, całuję mocno. Sorry, że opuszczam kamerę w dół, ale no niestety ludzie.
Film się trochę długo generuje na YouTube'a, także trochę opóźnienie jest, no ale to jest po prostu... Tu jest ta do piłki, siatka. Będę starał się pokazać jak najwięcej, no ale naprawdę jeśli będzie dużo tego, to będę musiał mieć kamerę opuszczoną w dół. Tu obecnie jest ten hotel, w którym przebywam z moją obecną dziewczyną, którą bardzo kocham. Tutaj dziewczyna jakaś biegnie. Tak ten hotel wygląda. Tu już właśnie będzie problem, bo dużo ludzi. Opuszczam kamerę w dół. Tu jest, to jest wejście. Tu są te pomieszczenia, pokoje z balkonem. Każdy jeden pokój ma balkon. Tu jest wejście główne. Tu jest restauracja.
Hamburgers zijn daar.
Tak to wygląda w środku. Tutaj rybeczki pływają. Trochę tłum tu jest, tu głos, głośno, no ale to jest normalne. Potem w środku. Tak to wygląda. Hotel w środku tak właśnie wygląda. Są drzewa żywe. Tu są restauracje. Tutaj jest kolejne jeziorko w środku, w środku hotelu. Tu rybki. Tam jest żółwik. Było ich cztery. Tam jeden pływa. Fontanna. Tu jest sklepik, ale obecnie nieczynny. Tu jest kawa z ekspresu. I tu kolejne wyjście.
Maar dan weet je al hoe lang het poten zijn.
Tu jest to miejsce z gierkami, co mówiłem. Tam jest wyjście do baru, a już nie będę wychodził. Tu jest pizzeria.
No i tu jest kierunek do naszego, kierunek mojego pokoju, mojego pokoju do dziewczyny. Tu jest chyba recepcja. No i tu, tu jest kurczę wejście do naszego pokoju. Tu jest winda, ale dla zdrowości przejdę ze schodkami. No i tu są pokoje. Tutaj jest kierunek pokoju naszego. Pokój numer. E, pomyłka nastała. Sorki. Tu jest pokój do, do naszego pokoju. E, mamy numer pokoju osiem. Także tu sobie idziemy. I ten pokój jest nasz, ósemka. I tak wygląda wygląd od naszego pokoju. Naprawdę polecam, jak ktoś jest z Belgii. Polecam ten hotel. Jest super klimat. Także dziękuję za oglądalność, dziękuję za obecność. Zachęcam do dania łapki w górę, suba, komentarza. Trzymajcie się, do następnego.